Witam, proszę Państwa, z tej strony Jagoda. Nic, jadę teraz na miejsce spotkania. Piękna pogoda. Trochę mroźno, bo na minusie. Ale nie ma złej pogody, tylko są złe ubrania. Co poszukujemy? Poszukujemy miejsc rozbicia albo zatopienia, bo historia jest związana z działami samobieżnymi. Każdy opowiadał, że to czołgi, czołgi. Pytanie, czy znajdziemy dzisiaj? Mam wskazania inne, także będziemy w tym rejonie poszukiwać. A jak nie znajdziemy, to i tak będzie super. Przynajmniej w dobrym towarzystwie spędzę czas. Jadę na miejsce zbiórki, zrobić odprawę. Kawał drogi będzie trzeba przejść. Siemano, witam. Dzięki tutaj koledze, ciekawa okolica. Mamy mapę Lasu Baraniok, gdzie doszło właśnie do walk w 1945 roku. Jesteśmy w miejscu, gdzie pan wskazał, gdzie były te czołgi, działa samobieżne. Tego ramą spacerował i szukał dużych sygnałów. Czy nam się uda? Zobaczymy. Czy potwierdzimy to? To też zobaczymy. Na razie chodzą z ramą, szukają dużych sygnałów. Słuchajcie, tutaj na tej mapie poglądowej pierwszy i trzeci batalion 460 Pułku Strzelców Setnej Dywizji Piechoty atakowała ten rejon właśnie Baranioka w 1945 roku. Na ścianie tego lasu właśnie były te dwa działa samobieżne sztuk 4 zniszczone. Tu mamy jeszcze inne mapy.
Jeszcze wtedy, bo to jest 25, 26, 27, ta dywizja czołgowa posiadała czołgi, ale jak już bronili Żor, to już nie. I z tych dwóch dywizji one były na tyle rozwalone, że zrobili grupę Papkin i wspólnymi siłami bronili Żor, no nie? Tu mamy trzecią gwardyjską czołgową armię, 21. armię, 59. armię i 60. armię. I ta 60. armia razem z tą gwardyjską pancerną spotkały się w rejonie Mikołowa, Orzesza i no Pszczyny, można powiedzieć, Kobióru.
No i tutaj zaczynały się kleszcze. 17. Armia ledwo co wyszła po prostu z Górnośląskiego Okręgu Przemysłowego, można powiedzieć. No i schronili się w Żorach, Pszczynie. I ta linia Raciborza, Rybnika, Żor i Pszczyny wtedy stała się linią frontu.
Dokładnie.
Jeszcze wtedy, no nie?
Mhm.
Ale Pszczyna nie na długo.
Z Pszczyny się wycofały wojska niemieckie, nie?
Bo Pszczyna, tak jest, jak jeszcze była Pszczyna, 5.
Mhm.
Tu już pojawia się, to jest Suszec, stary Suszec, pojawia się setna dywizja.
Mhm.
Bardzo łatwo poznać, bo ma taką flagę wyczochaną, wtedy jest dywizja, nie? A jak kwadratowa flaga, to mamy pułki, nie? 460 pułk, 456 i 462. Kleszczówka, Suszec, Suszec, Różyczka i stary Suszec, no nie?
Mhm.
I droga na Pszczynę.
Tu mamy centrum Żor.
Tak jest.
Centrum Żor?
Dokładnie tak. My jesteśmy tutaj, nie? Baraniok.
Dokładnie.
To jeszcze jest normalnie w rękach niemieckich, no nie? Kolejna mapka jest ta.
To jest rejon właśnie Starego Baranioka, tak?
Tak jest, to jest około dnia, powiedzmy 12 lutego.
Mhm.
Bo w styczniu właśnie tamta akcja się skończyła i teraz mamy ten 12 luty. Pierwszy batalion 460 pułku, drugi batalion 460 pułku. Te małe, te czerwone działa to jest przeciwpancerne. Tu, tu, tu i tu. A to na przykład to są armaty górskie. No nie? O ile się nie pomyliłem. No i to podobna mapka. Barnowice. Tu mamy las Baraniok. To podobna, tylko tutaj chodzi akurat o obronę przeciwpancerną. Nie, o piechotę. To jest typowa, nie nacierała.
Jak nacierała. I dla linia obrony.
Oni się bronili, Tomek.
No i
Pamiętasz, że oni się bronili tutaj.
tutaj mamy linię torów, nie? I niemiecka obrona była z drugiej strony, tak naprawdę. Wzdłuż linii torów.
Tak jest. Tylko że ta setna dywizja i razem z nią 60. armia, oni nie mieli rozkazu zdobywać Żor. Aczkolwiek były tutaj akcje zaczepne, tam, że tak powiem, rozpoznanie walką, ale oni nie mieli zadania zdobywać Żor, ponieważ oni byli tyłami z tego pierwszego frontu ukraińskiego.
Mhm.
A pierwszy front ukraiński miał inne problemy, ponieważ szedł zdobyć Berlin. I w tym czasie, kiedy był 25 luty, to oni byli gdzieś w okolicach, nie wiem, Wrocławia, można powiedzieć. No i wtedy Kto inny, czyli czwarty front ukraiński, ten Moskalenko, wspomniany już dzisiaj przez ciebie, i 38. Armia mieli zdobyć Morawską Ostrawę.
Bramę. Mhm.
I oni atakowali tu gdzieś są Pawłowice, no nie?
No niżej.
Oni atakowali na Pawłowice z tego rejonu tutaj Strumienia, no nie?
Zofiówka.
I nie potrafili przebić się przez tą obronę. Stalin dał 4 dni na zdobycie Morawskiej Ostrawy. Oni w 4 dni nie zdobyli nawet Pawłowic. No i wtedy...
Czyli żadnego posunięcia nie zrobili.
No tak, nie całe Pawłowice zdobyli w ciągu tych 4 dni. A w końcu odwołali tą pierwszą fazę operacji morawsko-ostrawskiej i postanowiono wtedy, że akcja będzie przez Żory. Pojawia nam się całkowicie inne numerki, no nie? Bo, tak jest, bo to są całkowicie inne pułki, bo to jest 271.
867, dokładnie.
Dywizja.
Mhm.
I to jest 95. Korpus Piechoty, który został zasilony do 38. Armii. Korpus Piechoty Lekkiej Górskiej nacierał od Kleszczówki w tym kierunku, a ci 95., w tym ta dywizja, atakowała od tej strony. Wzięli 24 marca, czyli raptem za 2 dni. Miasto mieli wziąć w kleszcze, no nie?
Tu mamy centrum Żor, nie? Żory.
Oni tam mieli kilkanaście sztuk, bo byli już wyczerpani, ale z 95. Korpusem, czyli tutaj od strony Baranowice Osiny, tam była właśnie ta pierwsza czechosłowacka brygada pancerna. Oni mieli aż 60 ponad czołgów, tak jest.
Czołgów.
To była świeża brygada i po raz pierwszy dopiero wystawili swój pełny skład w tej akcji. No ale niestety im też za bardzo nie poszło, bo oni potopiły się, znaczy tak to było.
Potopiły się te czołgi, nie?
Rozpoczęła się nawała artyleryjska, miasto zostało zupełnie zniszczone.
W 80% Żory zostały zniszczone, nie?
Tak jest. I efekt tej nawały artyleryjskiej po prostu wygasł, kiedy czołgiści wyciągali swoje maszyny z błota. Piechota stanęła, bali się bez czołgów atakować. No i tak się zmarnował właśnie ten efekt tej nawały, nie?
Tu mamy na centrum Żor całe budownictwo pokazane.
Tak jest, to jest obrona niemiecka, ja nie wiem, czy to widać na kamerze, ale to są poszczególne punkty obrony, no nie? Bo to jest właśnie na przed 24 marca, jakieś tam wywiadowcze, że tak powiem, radzieckie.
Mhm.
I tu mamy elegancko rozrysowane 3 bataliony tej brygady.
Które nacierały.
Jak se pykają na żory.
Mhm.
Raz, dwa, trzy, no nie? Tu mamy działa samobieżne.
Powiedz mi, to jest ulica Szczejkowicka?
Tak jest, to jest Szczejkowiska.
Szczejkowicka ulica. Mhm.
Fajnie se Szczejkowiską pykają, działa samobieżne. Tutaj jest 1507 km, nie? Czyli pułk artylerii samobieżnej.
Główna linia obrony tutaj Niemiec była na rzece Ruda.
Tak jest.
Rzeka Ruda, aczkolwiek tu jak widzimy stacja kolejowa jeszcze tak, ale oni tam później się to
Jeszcze jest dworzec, nie? Mhm. Potem się wycofali pod Rudę, nie? Bo tutaj widzę druga jest linia obrony.
tu już bardziej przy mieście, no nie? Z tego ataku trzeci batalion i pierwszy batalion, który atakował tutaj, całkowitą klapę razem z tymi czołgami osiągnęły. Natomiast drugi batalion zdobył stację kolejową w Żorach. Później po 69. Brygada Zmechanizowana pomogła. I ten drugi batalion, tak jest, można powiedzieć, że z Kleszczówki wyszli.
Od strony Szczelnicy można powiedzieć, nie? Z Kleszczówki, no.
I ten drugi batalion doszedł aż do zastawy, z tego przynajmniej co odkryłem w tych dokumentach. Ale czy to prawda, nie wiem.
Mhm.
Ale oni tam zostali osamotnieni, jak nie wypalił ten atak tych dwóch, proszę ciebie, batalionów, no to tam ci musieli się pod ogniem wycofywać, nie? To jest folwark Żwaka, a to jest Nowa Wieś, czyli Szczejkowice.
Szczejkowice. Super, super, super materiały, super wiedza. Także działamy, działamy. Jesteśmy w terenie. Niby to są te wskazania, gdzie są. Tu chłopaki z ramą latają, próbują. Pytanie, czy uda się. Może takie pozostałości żelazne, rozwalone, drobne. Tu są następne doły. Pytanie, czy to jest po pocisku, czy może była jakaś transzeja, chociaż za mała. Pany, czego szukacie?
Widzisz?
Co, czego szukacie?
Nie wiem, my butelek.
Butelek.
Szklanych butelek.
<laughs> Znajdźcie coś głębokiego, dużego. Z ramą.
A znajdziemy na pewno pierwszy ten wskaźnik jest na grilla.
<laughs> Niutek znalazł część czegoś.
Od fibuli radzieckiej.
Od fibuli radzieckiej. Bardziej bym powiedział niemieckiej.
Czołgisty.
Czołgisty. No są, zobaczcie jakie elementy, ale to ciężko wskazać, czy któraś jest, może być czołgowa. Jest taka gruba, zobaczcie, blacha. No ale to nie są takie ewidentne jeszcze dowód, który może wskazać, że to akurat jest to.
Ha! Mam!
Co masz?
Tłok! Z silnika. Piękny.
Ale to było to? To nie było to.
Znaczy to jest to miejsce co za tym, nie? To są te, tutaj wciul taki element.
Tu jest cholerę sygnałów.
No i trzeba kopać, bo to są elementy tego. Jak jest wysadzone, to jest, wiesz.
Czyli co, wyrzucimy szósty bieg, jak będziemy wracać?
Tak.
Piąty cylinder.
To będzie piąty cylinder do tego.
Silnika, czyli nie potopił się, tylko się rozwalił, rozwalili bardziej. Jakieś drobne części. Ale jak takie coś jest, to może coś jeszcze wiem, będzie. Nie?
No. Na pewno. Nie ma innego wyjścia.
Kindział!
Ryjemy!
Mamy coś, ale nie wiemy jeszcze co. Wygląda jak kawałek gąsienicy, ale jest w kawałkach i ciężko, ciężko ją posklejać.
Dlatego ci mówię. Co kropelka sklei, sklei.
<laughs> Ale jest, zobacz, to jest z gąsienicy, dokładnie, ale...
No ci mówię, no. No.
Ja mam spawarkę w domu jak.
<laughs> Słuchajcie, na pewno to jest z jakiegoś pojazdu. Zobaczcie na to wiaderko. To jest na pewno z jakiegoś pojazdu, ale jakiego jeszcze nie wiemy. Mamy cały dzień na to, żeby zweryfikować. To jest na pewno z gąsienicy, no to jest to tak jak mówisz.
No to już ci mówię.
Ty, nie.
A.
Chciałem powiedzieć, że to jest szpilka, a to jest gałązka, kurde. Po długości szpilki można oszacować, jaka jest gąsienica. Nie no, z pocisku to nie jest. Też jakiś taki element. Zobaczcie, no tych elementów jest bardzo dużo, ale i to w jednym miejscu. Faktycznie to jest z akumulatora część. Klemy.
Nie, to jest mostek między celami. To było.
No to tak jak prawie klemy.
Prawie.
Prawie klemy.
Oj, sorry.
<laughs> Kurde, zabytkiem rzucasz! Błażej! Zobaczcie, jakaś część. Prostokąt. Ciężki, nie wiem. Ale co to może być? Wszystko robimy zgodnie z przepisami, czyli mamy 50 na 50 cm, a to jest tak naprawdę 20 cm pod ziemią. Jest masa elementów. Widać, że ten pojazd był wysadzony.
Ja mam inną częstotliwość.
Tak mi się wydaje.
Jeszcze może znajdziesz niemiecką kartę Biedronki.
Słuchajcie, kopiemy tutaj, naprawdę tutaj jest pełno sygnałów różnych i pośród tych sygnałów moneta jedna wyszła niemiecka, jakbyś tak wziął.
Obrocitka?
Jeden fening, jeden fening.
A jeden.
Ciesem, czy to jest kierowcy, czy nie? <laughs> No niesamowite. Słuchajcie, następny element. Tutaj twierdzi, że to jest odznaczenie.
Oznaczenie, a nie odznaczenie.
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 Słuchaj, kto mógłby się lepiej nie znać niż główny elektryk?
Główny elektryk domowy,
<laughs>
Patrzcie.
że to jest Boscha, czyli nie H.
Elektryka zawsze znajdzie. Tak, tak, H. Jak helikopter.
Jak H.
Tak, to jest boszowskie.
O, widzisz?
No, boszowskie.
No to słuchajcie, niemiecki sprzęt. No niemiecki sprzęt. Słuchajcie, już wiemy, że sprzęt jest niemiecki. Tutaj znalazł coś takiego kindział. Jakiś element z klapką. Nawet się otwarło.
Ale co to jest?
Tego dowiecie się w następnym odcinku.
<laughs> No mamy niemiecki pojazd. Mamy niemiecki, Boscha, jest znaczek, także niemiecki pojazd tutaj
Błażej ma nawet schematy elektryczne od tego pojazdu.
był.
Elektryk elektryka zawsze wyniucha.
No, musimy znaleźć jeszcze bardziej charakterystyczne, żebyśmy wiedzieli,
Kartę pojazdu bądź ten.
jaki to jest pojazd. No, słuchajcie, dzień jest zarąbisty, pogoda dopisuje, ludzie, widzę, humory dopisują. Zobaczcie, w jednym miejscu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12 osób. W jednym miejscu tutaj dziubiemy i ciągle coś wyciągamy.
Grzybiemy, grzybiemy i się podnieść nie idzie.
<laughs>
A Błażej cały czas coś wyciąga ze schowka.
<laughs> Ty, on z kopalni wziął to, wiesz, zakopał dzień wcześniej.
<laughs> Spod klapy od czołgu coś wyciąga. I już nie może wstać.
Słuchajcie, to wróciłem tutaj pod inne miejsce. Ciekawy jestem, czy ten do wyciągania, czy próbowali tym wyciągnąć, czy to było na tym, na pojeździe. No ale ewidentnie znaleźliśmy miejsce, gdzie faktycznie były te czołgi rozbite. Czy działa samobieżne? Co Błażej może mu zawołać? Są kable! Zobaczcie! Jest wiązka kabli.
Żółte.
Żółte, czyli co?
W róże.
No wróżę.
To jest stara róża.
<laughs> Słuchajcie, Roman mnie woła, że znalazł.
Rysowania. <laughs>
No jest to jakiś coś, że coś się naciskało. <laughs> Coś się naciskało, ale co?
Nogą.
Słuchajcie, zaraz poszukam zdjęcie, jak środek wyglądał sztuk 4. Czy miał właśnie taki element. Monia znalazła podobno mały pistolecik. Ja muszę zobaczyć. No, pokaż, Monia. Faktycznie mały pistolecik. Wygląda... A to jest podkowa. <laughs> Ale dobra, wyobraźnia działa.
Działa, tak.
Mały pistolecik. Zobaczcie, uchwyt, lufa, zamek. Zarąbisty. Koordynator, ktoś znalazł coś z numerem seryjnym. Zaraz zobaczymy, czy to numer seryjny czołgu, czy czego. Ja faktycznie coś znalazł.
No.
I co tam pisze?
O i tu jest znaczek jeszcze tego.
Boscha?
Chyba tak. No.
Znaczek Boscha. Czyli wiemy niemiecki, ale to też jest łączenie z akumulatora.
Mhm.
Między klemami, zobacz ten.
Mhm. Tak, bo to jest ołowiane, nie?
No właśnie.
Ale numer części jest jakby coś. Czekaj, zaraz wpiszę ten numer części.
No ale to, wiesz co? 2, 8.
Ty, Jagoda, ale to wychodzi, że to Dustera je. <laughs>
<laughs> O,
Według części katalogowej.
z Dustera. Kurczę, no.
No, super.
No dobra, no słuchajcie. Jest dopiero godzina 9?
No, ta po 9 będzie.
Będzie? Do południa kopiemy, może pozbieramy więcej tych części takich, ale jest charakterystyczna część. Kinżał, coś chciałeś powiedzieć? <laughs> Zobaczcie, zobaczcie, jakieś wiązki, no już kilka wiaderek różnych elementów znaleźliśmy. Co one znaczą?
Ja już wiem dlaczego.
Wiemy, że jest to sprzęt niemiecki na pewno, bicia firmy Boscha, ale nie mamy jeszcze potwierdzenia dokładnie.
Ja już wiem dlaczego.
I
Ja wiem dlaczego Błażej chodzi na militarkę, kopie niemieckie rzeczy, bo on też ma Opla, nie? <laughs> I dlatego nigdy go w hurtowni z częściami nie widziałem.
zobaczcie, jakiś przedmiot bakielitowy, jakaś część, ale tutaj Monia znalazła, co możemy już powiedzieć, jakie działo było. Kawałek łuski rozwalonej po wybuchu. Trzeba zmierzyć średnicę tutaj denka tej łuski i będziemy wiedzieć, co to był za pojazd. Przynajmniej jaki kaliber miał działo. Nie? Kto ma miarkę? Słuchajcie, z jednej perspektywy zobaczcie, ile ludzików w jednym miejscu. Bardzo się cieszę z tego względu, że gdzieś tam potwierdziliśmy tą całą historię, że związane z Baranowicami i że w lesie były rozwalone czołgi, czy działa samobieżne. Mamy takie elemenciki, jakie mamy. Jeszcze będziemy grzebać. Myślę, że coś jednoznacznego znajdziemy. Tam, gdzie nie poślą facetów, to zobaczcie, kogo poślą. Monie. I znalazła kawałek chyba gąsienicy. Ty, no to jest gąsienica, jasne, że tak.
Proszę.
Zarąbiście, albo coś innego. No ale wygląda, zaraz zobaczymy, jak gąska wyglądała, czy jeszcze była, czy jest łamana, bo trochę taka wąska.
No, mi się też wydaje, że za wąska. Jeszcze jest to.
Zaraz sprawdzimy, zaraz piszemy sobie i porównamy.
Coś charakterystycznego Tomaszu.
O, też jakiś charakterystyczny przedmiot bakielitowy z rozrusznika.
Różnica.
Nie wiem.
Tak dziwnie, że tu są symetrycznie dwa te złącza, a tu nie. Dobra.
Ale to jest jakieś kopułki, zobacz. To jest normalnie ewidentnie z kopułki.
Tak jakby do zapłonu, nie? Tak jak w benzynowych silnikach.
Mhm.
To jest od Trabanta.
Ale to diesel, no to.
To jest od Trabanta. To jest
O, czyli by był tylko ten trzpień tutaj.
Tutaj.
Tak, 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 tak.
Tak, tak.
No i obróć ją jeszcze. Nie ma zdjęcia, ale nie, nie.
Ale jak ją mam obrócić, tak? Tak?
<laughs> Tak, to jest to. To słuchaj. To jest ewidentnie tylko ten czubeczek tu. Kawałeczek. Jest ułamane to. Czyli to jest sam środek. Coś znalazł, nie wiem co, ale znalazł drobnych elementów, ale które mogą wskazać coś konkretnie.
Zobaczymy, wiesz? No to jest...
Ty, kolego! To i...
No.
I to jest szpileczka!
Szpilka.
I będziemy zaraz wiedzieć, ale nie mam miary. Znaczy 50 cm, 20, 20, zaraz zobaczymy, co to może być.
No tak.
I to może być właśnie szpileczka z gąsienicy i by to może pasowało. Zaraz zmierzymy i zobaczymy. To będzie część silnika.
Tak mi się wydaje.
Tu, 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 tu. Co ty powiesz o tym, młody?
Co? No to ten.
Z pieca?
Korbowód.
Korbowodu, nie? Tak mi się wydaje. Miejsce na panewkę i tutaj jest ten.
No tam gdzie tłok pracuje, nie?
Tu od dołu masz dwie śruby. Tutaj masz dwie śruby. Tutaj jest wał korbowy.
No.
Masz dwie śruby, z drugiej strony ten, tu idzie korbowód.
No to nawet pasowało, no.
Tak, nawet kształtem przypomina.
Ja jest to wyciągam.
Korwowód.
I taka mała dziurka, a tam już czwarte wiadro z niej wyciągam.
Słuchaj, jak są raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć wiader. Czołgu może poskładamy w końcu, nie? Nie, no dalej szukamy tego miejsca, takiego elementu naprawdę, który może jednoznacznie nam powiedzieć. Mamy szpilki, mamy części gąsienicy, trzeba to wysypać przy samochodzie i może coś poskładamy, albo części takie charakterystyczne.
W Niemcach, który
Od Niemca! Widelec! Ty, no faktycznie i zobaczcie, srebrny widelec.
Rosefrei, ale to nie wiem, czy to jest...
No ale co on by tu robił?
No nie wiem, razem z tym podstawą korbowodu?
<laughs> Zobaczcie! Ty, ale zobaczcie, jaki powyginany, kurde.
Albo może platerowany.
A wiesz co, on jest leciutki, leciutki.
Pokaż. Mogę?
Już momencik. Leciutki, ale taki jak wyprostujesz, to nadaje się jeszcze do zjedzenia.
No to...
I to Odynowi trzeba zostawić.
Nie, trzeba zbierać, bo później nie ma czym kiełbas spieprzać na grillu.
Ty, ale bardzo ciekawa rzecz. To ci powiem, taka rzecz osobista, tak jak ta monetka plus to
I co tam pisze?
Rosefrei.
Rosefrei.
Czyli, że nie rdzewka.
Że jest nierdzewne.
Gdzie ten czołg?
Są medale.
Ale mi dzień dzisiaj porobiło. Bardzo pozytywnie. Nie?
No. Dobrze jest. Wszystko jest. Mamy złoty tłok.
Mamy złoty tłok. Słuchajcie, to tak jest. Pierwsze co było, Zeppelin. Drugi Messerschmitt. Trzeci Messerschmitt. A teraz coś pancernego. Szkoda, że w częściach. No chyba, że znajdziemy drugi.
Drugą wannę.
<laughs> Drugą wannę. Łuski z działu. Dokładnie. Pośrednicy. Pośrednicy. O, spłonka zbita. Stalówki. Czyli co? Jak to mówią? Koniec wojny, nie? Jak 45 to by tak wersja oszczędnościowa. Kurczę, poskładamy z tego łuski, łuski, łuski. Tutaj jakiś tłok. Trzeba to wyczyścić, zobaczyć, czy coś wyjdzie. Jakaś elektryka. Bo tutaj dochodzimy do teorii.
Widelec tutaj.
Młody mówi, jaka teoria jest.
Spiskowej. Tu tak, znaczy to jest ten sam.
Tu stał pierwszy, tak? To jest ten sam. Tam i tam.
Dostał skądś tam po prostu.
No. Wieża poleciała, czy coś.
Tak, była chwila, żeby Niemiec wysiadł, zostawił widelec, zgubił po prostu. A tam się do końca spłonął ten czołg, no.
<laughs> No, taki pogięty, no to może Niemca jest.
Można by powiedzieć. Zobacz, jak akurat w tej kieszeni miał, nie? Leciał, pyk, akurat go zgiął tutaj. To jest to.
<laughs> O kurde, teoria niezła. Teoria spiskowa. <laughs> Następne, tu jest obozowisko.
Proszę bardzo.
Zobaczcie, jakie znalezisko. Z przybornika do MG prawdopodobnie 42 albo 42, bo to 45 rok był. Jest oliwiarka. Zaraz znajdziemy. Pokaż. O właśnie, takie coś znalazł. No i co? Informacja potwierdzona. Niestety te czołgi są, działa samobieżne są rozwalone. Przynajmniej jeden na razie jest rozwalony. Sporo elementów drobnych. No i tak uważam, że jest sukces niesamowity, że znaleźliśmy to miejsce. Zbieramy się na grilla. Oszacujemy takie ciekawsze elementy, które mogą nam coś pomóc. Zeszliśmy. Zobaczcie, to jest nasz dorobek. Dorobek, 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 dorobek. Zaraz musimy przejrzeć elementy, które mogą coś wskazywać. Tu już widzę. O kurczę, to mi się kojarzy, to jest MG42.
Boże.
Coś mi się tak wydaje. Zaraz to przejrzę. Szukaliśmy, tu już kiedyś pokazywałem na zdjęciu,
Niesprawiedliwe, Błażej. Tylko tyle.
niemieckiego działa samobieżnego sztuk 4.
To jest niesprawiedliwe.
Myślę, że to są właśnie pozostałości tego działa samobieżnego. Się Piotrek mówił o skarbie, co mówisz? Kto? Jeszcze raz?
Znaczy ja skarb znalazłem.
No.
No znalazłem.
Gdzie?
Stoi koło mnie tu.
Monia. Widzisz, jak cię...
No, nie wiem, on coś pewnie chce.
Teraz jakoś dziwnie koło mnie stanął.
Chyba nowy wykrywacz się kupić.
Części, które nie da się rozpoznać, tam łuski, kawałek piecyka, a tutaj elementy, które gdzieś tam można rozpoznać. Jedna moneta feningowa wpadła, pilnik, kawałek maski gazowej, jakieś uszczelki, zaworek do smarowania na pewno, jakieś druty, jeden tłok, kawałek gąsienicy, trzy szpilki, ogólnie jakieś elementy silnikowe, bakielitowe, które gdzieś tam można rozpoznać. To chyba największy element, jeden z większych elementów. Kinżał znalazł. Czy podrzucił? Podrzucił. No i tyle. Coś pysznego wcinamy. Kuchnia się, widzicie, piecze. No i co? Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Pa.